Wiecie, dlaczego robię ten odcinek? Robię ten film, bo chcę rangę youtuber na tym serwerze. No i chcę, żebyście to docenili w ogóle, że robię taki film, bo rzadko robię filmy z moim głosem na żywo i chcę, żebyście zostawili tutaj 3000 łapek w górę. Wiem, że to niemożliwe, ale ja mogę powiedzieć, no mi nic nie grozi za to. Gdy admini tego serwera wejdą na mój kanał, by sprawdzić moje filmy, chcę, żeby zobaczyli masę łapek w górę, więc zostawcie łapkę w górę, no i suba, by nie przegapić kolejnego odcinka. Teraz lecimy. Pierwszym krokiem, by w ogóle pograć sobie w ten tryb, jest zainstalowanie specjalnego teksturpaka, który zmienia nam ikonki. No to fajnie, chcę... Ej, jest, dołączyłem, dobra. Mamy tutaj po prawo takiego ludzika, który ma fajne dredy jak Chuks chyba. On ma takie dredy, nie ma chyba takich. Klikamy sobie na niego i ten Chuksik instaluje nam specjalne shadery. Żartowałem. Słuchacie mnie w ogóle? Itemki nam zmienia, snajperkę mamy M4. Ja nie chcę z nobami grać, nie chcę drużynowo, chcę solo. No i co tam u was? Nie, nie, to nie ma sensu. Obejrzeliście w ogóle poprzedni odcinek z Doknesem? Naprawdę polecam, jeśli ktoś jeszcze nie oglądał, macie link w opisie. Wow, wow, wow. Me. Me, me. Me, me. Tak swoją drogą na Hypixelu 14 kwietnia zamknęli ostatecznie tryb Battle Royale. Naprawdę nie można już tam grać, nawet ten ludzik, gdzie na niego klikasz i chcesz dołączyć do gry, jest tam napisane, że musisz wejść sobie na stronę Hypixela po więcej informacji. No zamknęli po prostu i tu nagle na CubeCraft powstał Battle Zone. No taki zbieg okoliczności. Mamy sobie zamiast autobusu, jak w Fortnite, mamy sobie świnie. Dosłownie świnie. I tutaj na tej jednej świni leci 100 graczy minimum. Dobra, można już skakać, ale ja nie będę skakał. Podobno tutaj na tym Dusty Dunes jest największy drop, ale ja sobie odpuszczę te miejsce, bo zapewne dużo osób tu poleci. Ja polecę bardziej z tyłu. W te lasy. Nie chciałbym tutaj, naprawdę nie, tu nic nie ma. No jakby co, shiftem uciekamy z tej świni i będziemy lądować na kurczaku, serio. Zaraz wam pokażę, o co kaman. Nie ma żadnej lokalizacji. Gdzie my lecimy w ogóle? Naprzeciwko mamy fajne budynki. Chciałbym wylądować na jednym z fajniejszych lokalizacji. Na przykład tutaj. Dobra, ląduję. Widzimy, lądujemy na kurczaku. Nie, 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 nie. Uff, dobra. Mamy tutaj skrzynkę. Ciekawe, co w niej znajdę. No niestety są lagi, gra bardzo dużo osób. O, mamy... Co to są granaty? O nie, gościu, mamy gościa chyba. Tak? Nie. Tak. Tak się strzela. Kurde, lagi są.
Dobra, spadamy stąd. Mamy go w garści. Kurde. Dobra, pa go. Zobacz, jak dostaje łomoty Janusz jeden. Dobra, spadamy stąd. Pa, on nie umie mnie trafić, ja tylko się odsuwam i dostaję łba. Więc jestem dobrym graczem, trochę już potrenowałem. Więc ja się już tutaj trochę znam. Widzimy, że są jakieś koordynaty C, zachód, północ, południe. Nie muszę tutaj z nikim się komunikować, więc nie przydadzą nam się na szczęście. Oczywiście, by dobrze strzelać, potrzebujecie dobrego V, tak się to mówi, więc ustawcie sobie takie samo jak ja mam. Polecam naprawdę. O. Aj, nie trafiłem chyba. Na razie to jest pierwszy serwer, który ma taką minigierkę. Na razie jedyny ten serwer, który ma taką minigierkę. Niedługo startuje znowu Battle Royale na Hypixelu, tylko trzeba troszeczkę poczekać, więc będzie fajna konkurencja. Zobaczymy, na którym serwerze będzie grało więcej graczy, bo na razie na tym serwerze gra bardzo dużo graczy. Trochę ten CubeCraft ukradł graczy z Hypixela. Tak nieładnie, nie? Ale myślę, że fajnie, fajnie. Zostało 31 graczy, a ja jestem sam jak palec. Jestem jedynym kaktusem na pustyni normalnie. Mamy tu kwiatki. Nie wiem, szkoda, że nie ma tutaj krwi. Jakby zostawiali krew, to mógłbym dojść do niektórych graczy, ale tak to... No słabo trochę. Ej, musimy patrzeć na mapę. To tak, jestem trochę w... No nie powiem... No kurde, jeszcze spadłem, jestem idiotą. Dobra, muszę w tą stronę iść, bo tak jak w Fortnite jest strefa. W jakimś odcinku powiedziałem, że na Hypixelu nie było strefy, bardzo przepraszam, były strefy, tylko że ja, jako że rzadko na tym trybie grałem, to po prostu nie zapamiętałem, że były strefy i oszukałem was, ale tam poprawiłem się w opisie, więc przepraszam, na Hypixelu były też strefy i tu też są, które naprawdę przeszkadzają. Dobra, pójdźmy sobie może do tamtej lokalizacji, to jest dobry pomysł, pójdziemy sobie tam. Te bronie takie pikselowate, ten shotgun, ogólnie grałem bez teksturpaka na tym trybie i na przykład shotgun to jest tego obroża dla konia bodajże, nie, obroża dla świni to jest shotgun, taki item jest, no dziwne, dziwne, dziwne. Ulala, nie wiem co to jest, full, full, to jest dobre, bo dodaje nam maksymalną ilość serduszek, ale to zaraz, na razie mam bardzo dużo. Snajperek się ciężko strzela, trzeba być dokładnym. W sumie tak samo jak w Fortnite, trzeba troszeczkę przed wrogiem strzelać.
Na razie jestem na jakimś pustkowiu. Chciałbym na przykład pójść do lokalizacji, które są bardzo niesamowite. Takie, tak jak ten robot, nie wiem, pewnie widzicie teraz zdjęcie. Wygląda epicko, chciałbym go zobaczyć na żywo. Nie byłem tam nigdy, więc musiałbym tam dojść. Nie wiem, gdzie to jest dokładnie, mapa. To jest chyba tam. Pójdę na ten sam środek, zobaczymy co i jak. 22 graczy, a ja 0 killi, dokładnie 0 killi. Ale nie tylko ja nie umiem budować w tej minigierce. Dużo osób w ogóle się nie zabudowuje. Tylko nieliczni, ci najlepsi gracze to robią. Ja w ogóle nie wiem, na czym to polega. Muszę to zniszczyć? Mogę? Jakie slow motion. Mogę niszczyć i co, mam stone'a, widzę. I jak to mogę postawić to tu? Chyba się nauczyłem stawiać. Pa, postawiłem coś. Jestem geniuszem, ty. Tak myślałem, po co w ogóle mi to jest? To coś, ja tu się buduję tym. No spoko. Może lepiej z tym będę z M4 chodził, bo nie wiem, czy czasami ktoś nie zaatakuje mnie od tyłu, a ze snajperki z bliska się nie da strzelać zbytnio. Będę to niszczył, a co tam? Co tam, będę to niszczył. Oczywiście na kolejnym odcinku pokażę wam, czy dostałem rangę youtuber, co i jak, nauczę się paru rzeczy, bo na razie jestem nowicjuszem, grałem chyba 6 razy bodajże w tą minigierkę, by nie było. Nie gram na żadnych shaderach, bo bardzo przeszkadzają w rozgrywce. O, to jest lokalizacja z Fortnite'a, dokładnie tak. Nie wiem, dzikie pląszcze, coś takiego chyba z Fortnite'a, nie wiem. Kojarzę tą. O, tam mamy gościa, dobra. Ze snajperki, tak jakbym go hitnął. Jakby w dupala dostał. Nadal tam jest. O, widzicie? Strzela do mnie. Kryje się. Dobra. Gdzie on jest? Pewnie do góry poszedł, bo z góry łatwiej się strzela. Celniej. Dobra, nie ma go. Oczywiście kolejne odcinki piszcie w komentarzach. Jakieś tipy, jak wygrywać teren. Oj, kurde, gościu! Jak się tu buduje? Halo! Kurczę, zginąłem. Myślałem, że się zabudowuję jak Izak, tak szybko, ale jednak jestem nobem i przegrałem. Ale chociaż Dzidzina pisał. Gigi, brawo, dzięki. Na dziś to koniec. Na kolejny odcinek przygotuję się i zobaczycie skillowego Szymka! I na pewno będę chciał odwiedzić tą miejscówkę z robotem. No i filmik, żeby miał 10 minut i żeby był trochę dłuższy, pogramy sobie w Skywarsy, ale na pewnych zasadach. Dokładnie w papier, kamień, nożyce. Na nowych mapach, bo dodali 7 nowych map do trybu Skywars, więc możecie sobie pograć.
No i robimy tak, jeśli ktoś mnie zabije, wtedy są nożyczki, jeśli kogoś zabije, jest kamień, a jeśli ja sam się zabiję, wtedy jest papier. Proste, proste. Zobaczymy, kto wygra. 3-4, to co wybraliście, no to napiszcie w komentarzu, co wybraliście. Aha, plącze mi się język. Dziwne zdania tworzę. Czarne rusze, co tam, coś tam. Tako na fide, nie wiem w sumie, co ja rapuję. Jak ja rapować nie umiem. Ktoś do mnie idzie. Kurczę, nie mam śnieżek. Ej, ale ja mam lagi, serio. Pa, jak zabiję go. Dobra, zabiłem go.